Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chcę przedstawić czytanie partnerskie dla osób spod znaku Wodnika na miesiąc listopad-grudzień dwa tysiące dwudziestego drugiego. Dzisiaj będzie trochę inne czytanie niż ostatnim razem, takie bardziej konkretne. Nie będę się rozdrabniać tak jak ostatnio, tylko tak bardziej konkretnie. Podobne czytanie takie jak zrobiłam dla singli. Oczywiście to jest długoterminowe czytanie, więc proszę też nie dopasowywać na siłę czytania do siebie i wziąć pod uwagę, że to, co tutaj ja mówię, może się już zdarzyło, jest, a może dopiero się zdarzy, no, nie wiadomo kiedy. W jakiej sytuacji jesteście, co odchodzi, co przychodzi, co dobrego, co złego i wynik. Proszę też dać znać, czy Wam bardziej odpowiada takie czytanie, czy, czy wolicie tamtą wersję. No, co tutaj jest pokazane? No, dużo jest dziesiątek, tak? Aż trzy dziesiątki są. Dziesiątki czy w pozycji prostej, czy w pozycji odwróconej mówią jednak o jakimś takim nasyceniu, przesyceniu, czy wysyceniu daną energią i może się coś kończyć, ale może być takie wysycenie energią, które mówi, że jest no wow na przykład. No. No i tutaj są różne te energie. No tu akurat w odwrocie dziesiątka kielichów mówi, no niestety nie wow, ale niestety się coś kończy. Jakiś związek, jakaś, jakaś rodzina, coś tu się kończy. No było wow, oczywiście, bo było, jak było pięknie i wspaniale, ale niestety coś tu się kończy. I to przede wszystkim chodzi o uczucia. Natomiast tutaj sytuacja, która, która się pokazuje, jaka jest wasza sytuacja, no to to jest pokazane, że rodzina jest. A dziesiątka kielichów będzie mówić, no może jest, ale coś tam nie tak, coś z tymi uczuciami nie tak, coś tu się tak trochę rozluźniło. Może rodzina jest, bo są te więzi e, związane z materią. Coś was trzyma razem, jakieś finanse, kredyty, jakieś domy, jakieś e, te no, firmy rodzinne.
Majątki jakieś, nie wiem, lokaty, nie wiadomo, co może to być. No. Fakt faktem właśnie, że tak się tu pokazuje, że widzicie, ta wieża tu się pokazuje akurat właśnie przy tym. Czyli coś z tą rodziną jednak nie tak. No. Tu się coś chce zawalić, ale się jeszcze nie wali, no właśnie. Czyli ta, no się nie wali, ale już prawie, prawie, no może być, bo tu chodzi o, o jakieś pieniądze. No. Może chodzi o jakieś spadki, o jakieś, tak powiedziałam, firmy, o lokaty, o mieszkania, o zaoszczędzone pieniądze gdzieś na kontach, o te no, zobowiązania jakieś finansowe, które was łączą ze sobą. Fakt faktem pokazuje się, że coś tutaj jest nie tak, coś się tu powoli rozlatuje. No to ta dziesiątka nie bez powodu jest tutaj pokazana w odwrocie w takim razie. No i co? No, co odchodzi? Odchodzi ciężkość, walka, stawianie na swoim, asertywność, czyli no jest tu przeciążenie, dziesiątka buław to jest jakieś przeciążenie. Przeciążenie, czyli tu już jest ta energia taka, no, ku kresowi tego wszystkiego. Zawsze ja mówię, te, te buławy, no to jest, jest buławy, oczywiście, że to jest też również ta seksualna energia, ale dziesiątka jest jednak obciążeniem jakimś. Może być też, że was jakiś seks też wiąże ze sobą. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Nie tylko. Często się zdarza, że emocji już nie ma, nie ma jakichś takich, jest wypalenie jakieś takie w związku, ale jakby takie, jakby taka interesowność łączy daną parę. Przyzwyczajenie, o, przyzwyczajenie, tu może być, że finanse, przyzwyczajenie, może dopasowani byliście e, pod tym względem tutaj, ale no dziesiątka pokazuje jednak, że jest jakiś koniec, jakieś, coś jest przeciążenie jakieś w czymś, w jakiejś materii. No i siódemka zawsze mówi mi o jakichś kłótniach, o jakimś bronieniu swojego stanowiska. Tu ta osoba pokazuje się, no, że ona też tu siedzi i przed czymś i broni czegoś. Zabezpiecza tu coś. Jakby nie pozwala, żeby tam przejść dalej. Czyli jakby po prostu nie pozwala, żeby sobie wejść na głowę, nie? Żeby ktoś po prostu zagarnął jej na przykład ten, tą prywatność, czy jakiś taki e, Jakiś taki świat, w którym no, no każdy potrzebuje jakiejś takiej prywatności z takiego swojego, e, swojego takiego no, świata. Jeżeli się pozwoli na wszystko, no to, to się nie ma tego po prostu. Nie ma się swojej prywatności i swojego świata. Tu jest jakieś takie przeciążenie. To będzie odchodzić. Co przychodzi? No przychodzi energia powietrzna i energia ognista. Strzelec. Może tu przyjść jakaś osoba, no ale to jest wasza energia, to jest wodnik, bliźnięta, waga. Może wy tu będziecie takie wycofane. Może będzie tak, że tu się dlatego się nie wali, bo chodzi o te finanse, tak powiedziałam, jakaś bliskość, cielesność też może być. I wy tutaj na przykład pokazane jest, że dochodzicie do jakiegoś porozumienia. Tu jest spokój, harmonia. Jest umiarkowanie, jest, czyli umiarkowanie, czyli ani zimno, ani gorąco. Czyli jakby się zatrzymuje na jakimś takim etapie. I tu są jakieś rozmowy, jakieś takie, roz, takie podejście do tego, takie logiczne do tej sytuacji. Czyli no, dla mnie umiarkowanie mówi o tym, że się nic nie dzieje, ale może być też, że tutaj jest związek oparty na takim, e, no, no przyjaźń, no, ale nie wiem, czy to będzie przyjaźń, czy to będzie tylko taka, no, przyjacielska, no nie wiem, emocji może nie być, uczuć może nie być, no. A może jako, jako taka, taka osoba, która jest przyzwyczajona jeden, jedna do drugiej. No, ta karta mówi o takim wycofaniu się trochę, braku zaufania, jakby takiego, takiego, no, to odchodzi, ta ognistość odchodzi, więc tu jest, przychodzą takie, takie energie, takie energie, które no, nie dają jakichś takich emocji tutaj, jakiegoś takiego, e, takiego wow coś, no. Tylko po prostu jest tak o, tak chłodno, ale no, ale jest, no. Chłodno, ale jest, no takie na zasadach takich przyjacielskich jakby koleżanka z kolegą, no.
No jakieś dogadanie, nie? Może chodzi o to właśnie, że te pieniądze są. Co złego, co dobrego. No złego to by było to, że tu byście na przykład chcieli podejmować jakieś decyzje o zakończeniu czegoś, o zmianie. Podejmujecie jakieś decyzje o jakiejś zmianie. Myślicie o tym, żeby coś zakończyć. O, zastanawiacie się, tak jak ta, tu ta królowa buław. Baran, lew, strzelec. Może to jest wasza osoba, może tu jest skorpion, nie wiem. W każdym bądź razie może być tak, że chcecie zakończyć coś, coś chcecie zmienić radykalnie, nagle. No. Może być tak, że ta karta będzie mówić, że te, te właśnie ta, ta seksualność, bo ta królowa jest bardzo seksualna, ona mówi też o kochance. Mówi też o osobie, która jest, no, spotyka się. Tu jest zresztą pokazane na tej karcie bardzo dobrze, że ona tą, tą, w tą rolę weszła. Że wy na przykład, że tu ta, ta seksualność, ona umarła. Te, te właśnie to przyciąganie wasze umarło. Śmiercią naturalną na przykład. Albo wy chcecie zakończyć z jakąś osobą, jeśli byliby panowie, że chcą zakończyć jakieś kontakty. No, bo tu może się okazać, że ktoś sobie ma jakąś trzecią osobę. Może być tak, że panowie chcą zakończyć z jakąś tą osobą tutaj te kontakty na zawsze, bo może jest jakieś tutaj, no, są takie poważne sprawy, że wam się nie opłaci dalej być z jakąś, z jakąś osobą na boku. No, bo tu jak wam się zawali, to pójdzie po finansach, no. Co dobrego? No nie wiem, czy dobrego to będzie, bo dla niektórych może być coś dobrego, a dla niektórych nie. No. Tu jest pokazane, że czwórka mieczy mówi o tym, że coś się tu poprawia. No. I teraz co się, co się poprawia? W jakim sensie się to poprawia? Jedno może być w takim sensie, bo zawsze czwórka mieczy dla mnie mówi o uzdrowieniu sytuacji, relacji. Ogólnie no zdrowie też się poprawia, ale to jest czytanie partnerskie, więc e, nie wiem, czy to będzie miało znaczenie. W każdym bądź razie może być, że sytuacja w związku się poprawia, uzdrawia, bo wy na przykład Radykalnie coś zmieniacie w tym związku. Ta śmierć mówi o transformacji, ale również i o odrodzeniu czegoś, czyli coś się niszczy i coś powstaje nowego. I to, te karty też będą mówiły o tym, że na przykład coś się kończy i coś działacie wspólnie. Też może tak być. Też może być taka wersja. Nie tylko, że na przykład, że zostawiacie jakąś osobę, że ta seksualność umarła śmiercią naturalną, ale również może być, że jakaś jest transformacja i wtedy te karty by, by mówiły o tym, że wy po jakimś takim okresie oddalenia się od siebie, szczególnie jeśli chodzi o tę, tą cielesność, po takim okresie tu wyziębienia tego związku, na przykład dochodzicie do wniosku, że dajecie sobie szansę i rozpoczynacie coś. No, ten giermek monet to by mówił, że coś postanawiacie tak, no, tak rozpoczynać może bardziej z rozsądkiem, z taką odpowiedzialnością, można by powiedzieć. Ale jeżeli nie, jeżeli nie, no to tu jest pokazane, że po okresie separacji, bo może być, że jest separacja, że się rozwodzicie. No. I że każdy sobie rozpoczyna coś na swoją rękę, swoje, idzie w swoim kierunku. I to będzie albo dobre, albo złe. Zależy, jak to do tego podejdzie. Natomiast jeśli chodzi o e, tutaj wynik, no to tu jest pokazane, no, że jakieś kłótnie będą. Czyli nie wiem, w, w jakim kierunku to właściwie pójdzie. Kłótnie będą. Ktoś się chce uwolnić tutaj od tego toksycznego związku jakiegoś. Może być, że tu jest jakiś toksyczny związek. Może być. Oparty na przykład na jakiejś seksualności też. No. No, różne są sytuacje w związkach, gdzie na przykład ktoś wymusza na kimś, no też jest tak, że tutaj ktoś na przykład, no i tutaj jest pokazane, że ktoś nie chce. Tutaj jest pokazane, że nie chce. Tu jest chłodna osoba. Tu osoba się izoluje, brak zaufania, jest wycofana. Jest tak lauwam, jak ja to mówię, czy tak średnio, tak po prostu ani zimno, ani ciepło, tak jest po prostu zatrzymanie się. Nic się nie dzieje w tym związku. No, a tu jest pokazane, że wy tu chcecie z tego wyjść, z tego uzależnienia, z tej toksycznej sytuacji i tu są te kłótnie. Może tu bardzo ostro przegadowujecie tą sytuację. Nie wiem. Mogą być tutaj naprawdę takie e, toksyczne słowa również. Takie toksyczne, które bardzo ranią.
Ale jest wyjście. Jest wyjście z jakiejś sytuacji, która was blokowała, więziła, szczególnie właśnie jeśli chodzi może tu już o te, o te myśli, ale no tutaj jakby toksyczna osoba, toksyczne miejsce, to, toksyczna relacja, wyjście z tego po jakichś burzliwych, e, przegadanych tutaj sytuacjach. No. No, tu mi wyskoczyło samo. No to już się nie będziemy sprzeciwiać temu losowi. Wyskoczyła ósemka kielichów i jest pokazana taka rada: odejdź. No odejdź, bo tu jest pokazane zakończenie, zakończenie, zakończenie. Tu jest potencjał na to, żeby zakończyć, ale boicie się finansowo. Tutaj się nic nie dzieje, czyli nie ma miłości, jest może seks i zakończenie, zakończenie, czyli jest tutaj pokazane odejdź. Odejdź od czegoś, co ci już nie służy, co cię nie, z czym nie wiążesz przyszłości, coś, co cię męczy, z czym nie jesteś związana już emocjonalnie, bo te kielichy mówią o tym, że już osoba odeszła od tego. Już nie, no nie ma tej emocji. To są te kielichy właśnie. Są te jedyne kielichy i te też, no, gdzie mówią o tym, że emocje już was ze sobą nie wiążą, uczucia was ze sobą nie wiążą, więc jest pokazane odejść od tego, co was tutaj już nie, nie łączy z tą osobą. Zostawić to miejsce. No. Jest pokazane, że jakaś pod osłoną nocy gdzieś ktoś ucieka. No. Może, może tak trzeba podstępem też uciekać, nie wiadomo, jaka jest sytuacja. No, tak więc odejść od tego, co wam nie służy, z czym nie czujecie się już związane emocjonalnie. Tak więc taka rada. Serdecznie wam dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje, komentarze i do następnego razu.